Siemanko, witam Was na mojej działce. Tutaj, jak widzicie, pozostałości sprzętu jeszcze, chociaż już tego strongmana nie robimy, czasami się tu spotykamy. No bo jak wiecie, coś nagrywać musimy. No mnie dwadzieścia trzy kilo ubyła, ubyło Krzysztofa też ponad dwadzieścia, więc od sponsora tutaj Real Pharm dostaliśmy jakąś furę do testowania. Krzychu ma nią przyjechać. Podobnież jest mała i sportowa, ale co to będzie? Nie wiem. Ja obstawiam, że jakieś Lambo pewnie, no bo pewnie Real Pharm się szarpną, no bo jak znam prezesa, to na pewno jest coś mocnego. Także co, czekamy na Krzysztofa i testujemy. Kurwa, to miało być Lamborghini, a tu maluchem przyjechał, ty.
I jak się podoba fura?
Kurwa, no myślałem, że to ci powiem szczerze, będzie małe, ale jakieś nie wiem, no. Miało być, sport, miało być sportowe, no.
Chłopie, jest sportowe. Kupejka.
<laughs> Ale ty, ja nie wiem, czy my tam wejdziemy we dwóch.
Dwudrzwiowe, praktycznie dwuosobowe. Ty się śmiejesz? Ja coś ci powiem. Ja z dwadzieścia lat temu to w pięciu takim żeśmy na dyskotekę jechali, no. Ojej.
Jak w pięć? A to ale nie, nie takich gabarytów przecież, chłopie.
No pięciu chłopa, normalnie pięciu chłopa.
Ta.
Ty ludzie takimi pojazdami to z ty. Ludzie z takimi pojazdami to z czteroosobową rodziną, z tobołami nad morze jeździli. W góry, nad morze, wszędzie, no.
Ja pierdzielę.
Chłopie.
Ty, ale my tym dojedziemy gdzieś dalej, czy to, to za, za zakręt, za zakręt tylko?
Jak nie? Przecież to jeździ, chłopie, to jest fura, no.
A skąd żeś to w ogóle wziął?
Pojemność sześćset. Zobacz. To jest jeszcze, zobacz, fe, felgi pełne. Widzisz? Tego na, na zwykłej tej wyważarce nie, nie wyważysz.
Ty, powiem ci, że jak my tym na miasto wyjedziemy, to może być ciekawie, no.
No chłopie, no. Ciągnięty ze sznurka. Tu ze stacyjki nie, nie palisz, ze sznurka go burzysz.
Nie, nie, co robisz, czy poważnie mówisz?
Nie, poważnie, no ze sznurka jest burzone, no.
A gdzie ten sznurek jest?
No ten drugi. Pierwsze jest sanie, drugi sznurek przy biegach.
A no widzę, no.
Pierwsze jest sanie, drugi sznurek, no. To do góry i palisz, no, gościa.
Kurwa mać.
Dziś patrz, wsiadasz, teraz pokażę ci tak. Wsiadaj z drugiej strony. Op. O, o.
Kurwa, to może, może być... Ty, bo to zjeżdżasz, ty. Rzuć tam jakiś, kurwa, bieg, czy co?
Tak, no nie mam tylko ten, tu mi to opada i to tak lipa trochę jest. To jest taka, taka, ta, taka, taka, taka wada trochę, no.
No to kurwa, to będę ci tak trzymał najwyżej.
Ale tak, tu masz tak, awaryjne, yy, krótkie, przeciwmgielne, zmiana na długie, kierunkowskazy, wycieraczki.
No to... Ty, na... a radio działa?
Radio działa, spryskiwacz. Nie ma, nie, nie ma płynu, bądź nie ma kompresji.
Kur... Ja pierdolę.
<laughs> I tu nawiew.
Ty, to, ale ty pojedziemy faktycznie, czy sobie naprawdę jaja robisz?
No jak nie jedziemy? No patrz, zobacz. Cyk, sprzęgiełko, prawy sznurek.
To ma o, ponad minutę do setki.
<laughs> Chyba z, z Giewontu.
<laughs> Nie, naprawdę, ma ponad minutę do setki. Patrz, trójeczka,
Nawet mi się na miasto, na miasto tym ruszymy, żeby co ludzie będą patrzeć. Masakra.
trójka. Czekaj, tu w prawo się da, tu się nie da.
Ty, a ty miałeś kiedyś malucha, czy, tak, czy pierwszy raz jedziesz?
Nie miałem, nie miałem, nie miałem.
Nie miałeś nigdy?
Jeździłem maluchami, ale nie miałem, patrz.
To, to spe spełniłeś swoje jakieś marzenie.
Kierunkowskaz. Nie, no słuchaj. Było tak, że ja kiedyś pracowałem całe wakacje, żeby sobie kupić malucha, ale włożyłem gaz do ojca Poloneza i
Ale... Poloneza się przesiadłeś.
Polonezem jeździłem, ale chciałem mieć swoje, słuchaj, no kiedyś maluszek, to była piękna sprawa, no mieć, mieć maluszka i puła z tyłu musiała być, wiesz, pionier napis.
Ale... Czy... Ogólnie powiem ci, że... Fa... Kurwa, gdzie te wertepy.
Tu w prawo?
Tu w prawo. Ale powiem ci, że ten, że pre, przyznaj, pre, prezes Real Pharmu trochę przy, przysiadował.
Nie, daj spokój.
<laughs>
Jedziesz historią.
No nie no, wiesz, śmieję się.
Chłopie, jedziesz, jedziesz historią, kurwa.
Ale jedzie, powiem ci, że...
Człowieku, ja nic nie widzę, bo mi to spada, ja powinien tak siedzieć, ja siedzę tak.
No co ty chciałeś w takim samochodzie, kurwa, no to muszą być jakieś mankamenty. Dobrze, że w ogóle jedziemy, to tak jest cud, powiem ci.
Ale wiesz, ja jadę taki przyczajony trochę, a tak to bym jechał sobie wyprostowany, normalnie, zim, na zimny łokieć.
<laughs> Chyba że jakiegoś gościa znajdziemy i taśmę po drodze.
O!
O, uważaj, kurwa, żeśmy nie wyjebali. Tu są moje strony rodzinne. Pojeździmy sobie po tych wioskach. Jedzie, jedzie.
Tak się jeździło, zimny łokieć.
To się, no tak będziemy jechać, no ja.
Na zimny łokieć.
Jeszcze kola w ręku i kurwa, marzenie.
Zobacz, czterdzieści na trójce. Zmiana na czwórkę i lecisz sobie pięćdziesiąteczką.
Wiatr we włosach, jeszcze resztka włosów jest.
<laughs> Wiatr we włosach.
Ty, ty ja się...
Nie no, wszystko fajnie, tylko kurwa, no mi to opada, no.
No nie zrobimy z tym nic. Ty, ale, ale ciekawe jest, jakbyśmy tym jechali, jak wtedy po sto czterdzieści kilo ważyli. Ty sto pięćdziesiąt.
No, tak samo byśmy jechali, no.
No podejrzewam, że mogło być gorzej.
Tak samo by było. Słuchaj, no. Ja ci mówię, no byśmy tak, takim jeździli, no. Za busem żeśmy takim jeździli, wiesz.
Ty, ale weź sobie wyobraź teraz nad morze jechać, powiem ci, to by się... No bo na zawody na przykład. Jedziesz na zawody dźwigać, takim malczanem jedziesz, to jest ugrom taki, że tragedia.
<laughs>
Gorzej z tą drogą, jak tym dźwiganiem. Się boję, bo tu się drzwi, kurwa, otwierają.
Weź jeszcze, weź jeszcze pod uwagę, że ten Malczan, wiesz, schłodzony powietrzem, nie?
No mówię. Ojejku.
Ograniczenie do czterdziestu, nawet nie przekraczamy.
Prze, prze, przepisowo jedziemy dzisiaj, kurwa.
Nawet nie przekraczamy.
Bo, bo nie możemy przekroczyć, no. Więcej nie pójdzie.
Eee, człowiek, no, po coś koło stówy by się zakręciło.
Tak.
No.
Musimy rozwinąć prędkość później. Który to w ogóle rok pojazdu?
Chyba nie wiem, ale obstawiam, że
No bo zarejestrowany jest na zabytek, czyli to dwadzieścia pięć lat musi, musi mieć.
dwadzieścia pięć musi mieć, ja obstawiam, ja obstawiam, że to będzie gdzieś końcówka siedemdziesiątych, początek osiemdziesiątych.
Ja w planach jeszcze nie byłem nawet.
No. Ta fura może mieć trzydzieści parę lat. Prawo, w lewo.
Damy w lewo.
Ta fura może mieć trzydzieści parę lat. Dobra. Dojeżdżamy, znak stop. Zatrzymujemy się zgodnie z prawem.
Hamulce tu działają?
Jedynka. Jedynka wrzucona tak, że muszę nogę do góry podnieść. Dwójka to samo.
Ja się, ja się może tym przejadę, ale będę się bał trochę, powiem ci.
I teraz już patrz. Trzy.
Dobra, to możemy roz, rozwinąć prędkość tego pojazdu.
Nie, tu nie będziemy go heblować, to szkoda zabytku, człowieku.
Nie, ale powiem ci, że fura ogólnie ładna. Kolorek, kurwa.
Tu się trzeba cieszyć, wiesz, przyjemnością z jazdy. Zobacz, ludzie się patrzą.
Ty, ale takiego malucha mieć też fajna sprawa, nie?
No kur.
Ile taki samochód może być warty?
Ten?
No.
W takim wydaniu?
No.
Mi się wydaje, że ze trzydzieści tysięcy. Słuchaj, on jest zarejestrowany już jako zabytek, więc za nim łapę trzyma kustosz, podejrzewam.
Gdzieś to po wsiach stało, ludzie sprzedawali.
Czy tam ktoś od tych zabytków, no kustosz. Także tu w nim nie możesz sobie już zamontować na przykład radia Pionier, nie? To musi być to Safari pięć.
No to nic, sprawdzą to jakoś, myślisz, że co?
No nie mógłby być za, wiesz, zarejestrowany jako zabytek, no bo musi się zgadzać wszystko ze stanem faktycznym, nie? I jedziemy dalej. Wchodzimy w zakręt, zakręt prawy.
Ty, w zakręt do nie wchodź, bo tu się drzwi otwierają, zauważyłem, ty, żeby nie wyleciał.
Nie. Moja siostra miała kiedyś takiego malucha, że szwagier wszedł w zakręt lewy i prawe drzwi odleciały.
<laughs>
O.
Najgorsza jest ta, ta awaria, kurwa, tego.
Człowiek. Nie no, no to mi opada, ja nic nie widzę, no.
Nie da się tego przykręcić jakoś?
No nie da się. Tu jeszcze była taka podsufitka w nim oryginalnie, że po kilku latach spadała ci na głowę, jak, jak to...
Ty, ja to pamiętam, bo kiedyś wujo mój do ciotki jeszcze jak przyjeżdżał, jak byłem mały, takiego kija to miał wsadzonego.
No.
To zapamiętałem z dzieciństwa. Powiem ci, że atrakcje nam zapewnili zajebistą.
Nie no, kurwa.
Tym samochodem.
Ja to marzyłem o maluchu, chłopie. Klakson jest.
Eee.
Widziałeś?
Stan techniczny pojazdów oceniam na wzorowy.
Stan techniczny, a tu? A nie ma, nie ma płynu może, albo trzeba przypompować.
Ale wycieraczka nie działa.
Bo to jest spryskiwacz.
Szyba czysta.
To jest spryskiwacz. <laughs> Tu pryskałeś, a tu wycieraczki.
Kurwa. Pierdolę. Ale to na dobrą sprawę to możesz łapę wystawić i tu ręką, kurwa, trzeć.
No tak, no.
To jest mało.
Najdroższa szyba w maluchu? Ta mała.
Która?
Ta mała.
A?
A ja.
Jestem ciekaw przy wypadku, jakby się ten samochód zachował.
Nie, przy wypadku to się gniemy jak harmonia, no.
Tu staraj się w nic nie przypierdolić.
Ty.
Żeby ktoś w nas nie przypierdolił.
Ty, z prawej strony lusterka nie ma.
No nie ma, bo to nie ma.
Teraz, teraz przyczaiłem.
Obowiązek jest z lewej strony tylko. Nie musisz mieć z dwóch stron lusterka.
Jak?
Nie, nie musisz. Musisz mieć środkowe, albo tego środkowego też nawet nie, ale na pewno musisz mieć lewe. Prawego nie musisz mieć. Wymóg jest jedno lusterko. Dwa musisz mieć, jak ciągniesz przyczepkę jakąś.
Nawet nie wiedziałem.
No. Jakoś tak to jest. Tam na pewno zaraz się znajdzie z pięciu, co, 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 co powie jak jest, ale wiesz.
No jak się... No, no, to są moi ulubieni znawcy od wszystkiego.
<laughs>
Od strongmana, od M M A, od...
A, ła.
Od wszystkiego.
Ła.
Od motoryzacji. Ty, pierwszy filmik taki razem kręciliśmy, to było motoryzacja w tym suwem wtedy pierdoliłem. To...
O.
Tego się zaczęło w Real Pharmie.
Aleja Legionów Polskich, Bednary.
Nagrywanie. Dobra, zmiana teraz jest kierowcy.
Dobra. Gaszę sprzęt.
Zmiana pawiana. O, la la. Żeby tam teraz kurwa jechać. Kurwa, faktycznie to przeszkadza trochę.
O kurwa ma.
No. Dobra, ładuj się.
No.
Jak to się odpalało to?
Sprzęgło.
Sprzęgło, no.
Kluczyk przekręć. No, przekręciłeś?
No.
Teraz jest przekręcony.
No i co teraz?
Poczekaj. Teraz jest przekręcony.
I co?
I tą wajchę do góry. Tą.
I co? I odpalać?
Nie tą, to jest ssanie. To drugie, tak.
No to to? I co z tym robić?
No do góry. No to, ale to zostaw przekręcone.
Ta? I gaz naciskać? Nie.
Nic nie naciskaj. Nie naciskaj gazu, bo go zalejesz. No. Dobra, już, już.
Ty.
Odpalony.
I pierdolę, jaka technika, ty.
Jedynka.
Jaka technologia raczej. No,
Więcej gazu, więcej gazu. Ale kurwa nie tyle.
ty, to jedynki nie wrzuciłem chyba.
No to wrzuć. O, teraz weszło.
Kurwa mać.
Dawaj, więcej gazu. No. I dawaj.
Ja pierdolę, chłopie, tu się jechać nie da.
Dwójka, dwójka. No.
Ja pierdolę, tragedia jest.
Jedzie. <laughs> To kurwia tylko.
Ty, ale rzuca mnie tu od lewej do prawej.
Trójka. Trójka.
Weszło, weszło.
Weszło. No.
Ile to ma biegów w ogóle?
Cztery. I wsteczny. Czwórka.
Ja. Ty, ale fajnie się tym jedzie, powiem ci.
No. Wspomagania nie ma i hamulce słabe, uważaj.
Hamulce słabe?
No słabe, no.
O kurwa, przecież tu hamulce w ogóle nie ma, ty.
No mówiłem, że słabo jest z hamulcami.
Ja, ty, jak tu hamować tym w ogóle?
No normalnie, no. Puszczasz gaz i hamujesz, no.
Przecież tu kurwa coś mi wyskoczy, to ja się nie, nie wyhamuję.
<laughs> Dawaj.
No jadę. Tu po lewej stronie babcia moja mieszka, Stanisława.
Gdzie? Tu?
Tu, tu, tu.
Tu? W tym domu?
Tu.
W tym dużym?
Byśmy do niej, tu, no byśmy do niej zajechali, ale już się kiedyś kręci. Nie, nie kręci.
Taka wielka chałupa i tylko babcia?
Nie no, z wujem, w środku.
A zwolnisz, zredukujesz na dwójkę.
Przed, przed tą hopką, tak?
Tak, przed tą hopką.
Mów kiedy mi to redukować, kurwa, bo nie. Już redukuję.
No. Nie redukuj jeszcze. Na, na razie zwalniaj.
Kurwa!
Zwalniaj, hamuj, bo tu z hamulcami jest naprawdę lipa.
Zwalniam. Ale jak tu dwójkę wrzucić, kurwa?
No dwójka, no.
Nie wchodzi mi.
No jak nie wchodzi? No. No i dobra. Nie wrzuciłeś dwójki.
No nie, bo nie chciał mi wejść.
Musisz wyrzucić czwórkę, trójkę dawaj. Trójkę.
Boże jedyny. Najgorsze tu tej klimy nie ma, nie? I tak kurwa jechać to...
To ludzie tak nad morze jeździli. Dawaj, i czwórka.
Powinien być osobny gościu od zmieniania biegu. Ja słyszałem różne historie, że w jedenaście osób potrafili na jakąś imprezę tym jechać.
No ja.
Ja nie wiem, ja nie wiem jak. Gdzie?
No my w pięciu jeździliśmy na dyskoteki.
Jak? Gdzie? Przy...
No trzech z tyłu. Tak, teraz dwóch i trzech z tyłu. Każdy był zadowolony. Szkoła jakaś?
Moja. Ja tu do szkoły chodziłem, do podstawówki, no.
No. Kurczę.
Sześć lat.
Dlaczego sześć? Sześć klas tylko skończyłeś?
Sześć... <laughs> Znaczy nie no, to było, to było, to było tylko sześć, nie?
<laughs>
Tak powiedziałem dumnie, że nie, że wiesz, że nie, nie, nie zostawiam na jeszcze rok, no, bo były takie plany.
A.
<laughs> Nie, w podstawówce dobrze się, tak dobrze się uczyłem, no zdawałem.
A, bo ty po gimnazjum jesteś.
Jak? Po liceum, kurwa, jak po gimnazjum?
Ale no gimnazjum też kończyłeś.
Po gimnazjum też.
No tak, dlatego sześć klas podstawowych.
Sześć lat podstawowe. Coś tłucze, ty, co to było?
Ja pukam.
Kurwa, nie strasz mnie. Dobra, przejazd.
Zwolnij, zwolnij, zwolnij tu. Dawaj, trójka.
Dajemy w lewo.
No to dawaj. Nie znam tutaj tych rewirów.
Ja znam tu każdy kąt. Ty, pięć dych cały czas jest, powiem ci.
No ja.
Prędkość utrzymuje dobrą.
To jest jak w Star Treku, prędkość warpowa. Warp jeden.
Nie oglądałem Star Treka nigdy.
Nigdy?
Nie. Ale tak, żeby tym Marvelem zainteresowałeś, to Marvela obejrzałem. X-Men, X-Menów oglądałem.
Oglądałeś Marvela? Ile części?
Nie obejrzałem chyba tej ostatniej z tym Wolverinem chyba. To była ostatnia, jak się nazywała?
Ale to ty mówisz o tym. O X-Menie.
Tak, no.
A, to Geneza Wolverina nie oglądałeś? Czy oglądałeś Genezę? Czy nie oglądałeś Wolverine? Czy Logana?
O tej ostatniej.
Ja nie wiem jaka. Ostatnia była Logan chyba.
Też właśnie.
Nie, ostatnia jeszcze była inna. Co Wolverina zabili.
No to ja nie wiedziałem.
Jedynka, jedynka. Jedynka jest? Nie, to nie jest jedynka.
Ty, co to jest?
O, teraz jest jedynka.
Dobra, idzie.
Nie, za dużo gazu, za dużo gazu, za dużo gazu, dwójka.
Dwóje od razu.
Za dużo gazu. Z wyczuciem, na uczucia. Takim samochodem trzeba jechać na uczucia.
Nie ma uczuć.
Trójeczka. Nie no trzeba, przecież człowieku, to jest... Zobacz, klimatyzacja, wszystko jest. Tu wciskasz, tu wyciskasz.
No, no. To działa, tam nie działa.
Czwórka. Chłopie, to jest zabytek. Czekaj, takim maluchem nad morzem wyprawa z dwanaście godzin.
Ile się by jechało? Nie więcej.
Co?
Jak nie więcej. Dobra, i teraz ja. Zobaczymy tego demona prędkości.
Stówę pewnie nie. Tylko nie mamy tyle prostej. trzy kilometry za mało.
Nie, mamy kawał drogi teraz. O, osiemdziesiąt już jest. Będzie dziewięćdziesiąt?
Nie mamy tyle drogi, ty.
Trzymaj się teraz, kurwa.
Dobra, dobra, ty.
Nie, dobra, zwalnia, bo tu nie hamulce nie działają w sprzęcie. Znowu nam się do, dojebią opasy teraz, ty. Zapomniałem o tym.
Ja mam orzeczenie.
Ostatnio w Super Expressie był.
Ja mam orzeczenie. Nie muszę.
Dobra. Hamujemy.
No i w prawo, kieruneczek.
A nie wiem, czy kierunek włączam, czy wycieraczki też.
Bardzo. Nie. <laughs> Długie wyłącz. Tamto daj do góry.
To?
No, nie to. To drugie, do góry daj. Do góry to. To co na dole jest, daj do góry. Nie to, teraz kierunek włączyłeś. O, teraz i wyłącz kierunek na dół.
Dobra, działa. Teraz to już zajeżdżamy to.
No teraz, o, teraz elegancko jest. Dobra. Uff.
Dojechali.
Dobra, i stój. No. Gaś. Gasisz kluczykiem światła.
Światła.
Akumulator nie wiadomo w jakim stanie.
Dobra.
O, ja.
Ja z tej strony otworzę.
Uhuhu.
Ty.
No. Jak się podobało?
Kurwa no. Powiem ci, że piękna sprawa.
No, to teraz wiesz, co to była komuna.
<laughs>
<laughs> Co to jest P R L, komuna i tak dalej, no.
Nie no, bo w ogóle źle się tym nie jeździ, tak. No co?
Nie, no słuchaj, no to kurwa, Konrad, no.
No wiadomo, że no nie pojeździć, przejechaliśmy się kawałek, no byśmy tam mieli tym gdzieś jechać.
Konrad, to był, to był szczyt marzeń polskiej rodziny w latach osiemdziesiątych, no. Chłopie, to, to widziałeś czterdziestolatka oglądałeś?
No to nie, Karwowskiego pewnie, że tak.
No to inżynier Karwowski takim jeździł, no.
Jeżeli nie Karwowski, ale ten maluch był w kiepskim stanie u niego wtedy. Tam coś odpalał ty, jakąś tym, agrafką.
No bo tak się odpalało, deską tam z tyłu jakoś.
Fura jest przewspaniała, no.
No. sto trzydzieści na budziku.
Nie spojrzałem.
sto trzydzieści na budziku.
dziewięćdziesiąt było na zegarze. Ale brakło nam prostej, potrzebowalibyśmy jeszcze kilku kilometrów.
dziewięćdziesiąt było. Ja jeszcze z pięć kilometrów by musiało być. Dobra, no co no. Jedziemy dalej. Malczanem.
Polski Fiat. Ja kieruję?
Polski Fiat, to znaczy to jest polski Fiat. To jest polski Fiat, to jest wiesz, na licencji włoskiej, nie? To jest Fiat.
Mhm.
Siema.
Nie ma. My polskiego to mieliśmy co? Syrenkę, no. I Poloneza.
Nie, sol, Seren, Polonez nie polski. Po, polski?
Polonez polski.
A też nie na jakiejś licencji był? A nie, F S O, dobrze.
F S O.
F S O, no.
Polonez był polski. Lublin.
Warszawka jeszcze.
Warszawa była na licencji Pabiedy.
Mhm.
Syrena Polska, Polonez Polski.
Żuk.
Eee, nie wiem, jak to było z Żukiem, Nysą, Starem, Jelczem. Ale to też chyba po polskie. Lublin. Gdzie produkowali Lublina?
Już nie w Warszawie, no w Lublinie, no.
A gdzie?
Chłopie, ty, ja odkąd wagę zgubiłem, to mi się lepiej myśli, tak ci powiem.
A Stara?
<laughs> Stara gdzie produkowali?
No.
W Jelczu.
Ta Stara Wielczu, kurwa.
No a gdzie produkowali? No gdzie?
W Starachowicach.
Skąd miałem wiedzieć, że w Starachowicach? No, no w Jelczu.
A Jelcza? Ta Wielczu, kurwa.
No w Jelczu.
Ta Wielczu.
No jest taka miejscowość Jelcz. Jest naprawdę, no, to, to mi się wydaje.
A Żuka?
U Żukowskiego Adama.
No.
Na, w siłowni, no.
A Nysę?
Nysę?
No.
W Nysie.
Ta Nysie, kurwa.
<laughs>
Nic nie wiesz.
Ty nic nie wiesz.
Strzelasz na oślep.
Wszystko wiem.
Dobra, no co no.
To to, jedziemy tym nałowić, czy nie jedziemy?
Jedziemy. Jedziemy do, do McDrive'a na lody.
<laughs> To lecimy, no.